Cześć, witajcie, to PatrykPasjonatGier. Witam was w 37 odcinku, tylko że w trzeciej części, tak. No, z Wiedźmina 3. Dobra, to teraz chcę wam pokazać tę bardzo ważną rozmowę z Dijkstrą. Co znowu knujesz, to nie jest najlepszy moment. Co znowu knujesz?
Ach, Dijkstra, co ty znowu knujesz?
Jak myślisz, ilu razem uratowaliśmy czarodziejów?
Nie wiem, nie liczyłem. Może ze 30.
A ilu ich zostało na całej północy? Ilu zostało alchemików, zielarzy, guślarzy? 2000? 3?
A co, robisz spis powszechny?
Nie, martwię się. W Novigradzie byliśmy my, ale kto uratuje czarodziejów z Rinde, Ban Ard, Ard Carraigh, Gulety? Wiesz przecież, że Radowid nie spocznie, póki ich wszystkich nie pozabija. Wszystkich. Łącznie z Yennefer i Triss.
Wzruszająca mowa. A teraz do rzeczy. Po co mi to opowiadasz?
Bo chcę, żebyś mi pomógł zabić Radowida.
Aż tak się przejąłeś losem czarodziejów?
Mam uwierzyć, że aż tak przejąłeś się losem czarodziejów?
Przejąłem się, ale nie dlatego, że mam wrażliwe serce. To prawda. Dla mnie te prześladowania to przede wszystkim symptom poważniejszego problemu. Redanią rządzi szaleniec. Służyłem ojcu Radowida, Wizimirowi, 20 lat z okładem. Razem zamieniliśmy Redanię w najpotężniejsze królestwo północy. A wiesz, co decydowało o jego sile?
Wojsko, jak mniemam.
No i właśnie głupio mnie masz. Zwołać pospolite ruszenie, podburzyć chłopów, by postawili swoje kosy na sztorc. Co to za sztuka? Ciężej zbudować silne państwo ze zdrową gospodarką, manufakturami, z potężnymi sojuszami, prężną nauką, z niezależnymi sądami wydającymi sprawiedliwe wyroki. Wizimirowi i mnie się to udało. Po latach kurewsko ciężkiej pracy. Nie mam zamiaru patrzeć z założonymi rękoma, jak ten gnojek to zaprzepaszcza. Radowid srogi. Bezmyślny raczej. Ach. Pomożesz mi, Geralt?
Tak, pomogę ci, Dijkstra. I jeszcze jedno, jeszcze coś muszę wam bardzo ważnego powiedzieć, moi drodzy widzowie. Zgadzam się tutaj z Dijkstrą w 100%. Redanią rządzi szaleniec. Tak. Bardzo mądre słowa, no, Dijkstry. Brawo! Brawo, teraz klaszczę. Brawo!
Nie zabijam królów.
Nie zabijam królów, wbrew temu, co głoszą plotki.
Wiem. Proszę tylko o pomoc w zorganizowaniu zamachu. Cios zada kto inny.
Dijkstra. Nie wiem, może nikt ci jeszcze nie powiedział, ale Wiedźmini są neutralni, więc...
Gówno prawda. To wygodna wymówka, za którą się chowacie, kiedy robi się gorąco. A teraz zrobiło się bardzo, bardzo gorąco. Stosy płoną dosłownie w każdym mieście. Dla czarodziejów, w tym także dla twoich przyjaciółek. Dla wszystkich nieludzi. Pewnie wkrótce też dla wiedźminów. Jesteś pewien, że chcesz takiej północy?
Nie chcę takiej północy.
Nic nie mówisz. Rozumiem. Zabić króla to w końcu nie kontrakt na Neckera. Przemyśl dobrze, co powiedziałem. A jeśli uznasz, że zamiast płynąć jak gówno z nurtem historii, jednak chcesz zmienić jej bieg, to przyjdź do Passiflory na poddasze. Będę tam czekał razem z kompanią.
Zastanowię się.
Bywaj, Geralt.
Chcę zmienić bieg tej historii, tak? Zadanie zakończone teraz albo nigdy. Nowe zadanie spisek. Spotkaj się z Dijkstrą w Passiflorze. Dobrze, teraz <laughs> nie tutaj, wybaczcie mi to. Spisek, sugerowany poziom 14. Spotkaj się z Dijkstrą w Passiflorze. Kiedy Dijkstra zaangażował się w ewakuację czarodziejów, Geralt od razu przeczuwał, że coś jest na rzeczy i nie pomylił się, gdy tylko magowie bezpiecznie odpłynęli ku gościnnym brzegom Koviru. No tam w Kovirze jest bardzo bezpiecznie. No to królestwo jest neutralne. No. Dijkstra wyjawił Wiedźminowi, że zamierza przeprowadzić zamach na Radowida i poprosił o spotkanie w Passiflorze. Oczywiście udam się tam, ale to w następnym odcinku, dobrze? I oczywiście to jest jedna z ważniejszych misji pobocznych w Wiedźminie 3. Dobra, to ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka 37. Ja mówię o całym 37 odcinku. No i oczywiście za obejrzenie tej trzeciej części. No dobra. Widzimy się w następnych odcinkach z Wiedźmina 3. Ja wam życzę miłego dnia. Papa, do zobaczenia. Papa.